Przepraszam, jeśli coś się przerwało, dokończam teraz mecz. 2-1. Warszawa. Pozwólmy sobie, że będę przerywał. Uwaga, Rzeszów. Mały błąd techniczny, uwaga. David Silva, Jesus Navas. Navas. Krzewi, Krzewi, uwaga, Krzewi. Soldado groźnie, Soldado. Iniesta. Iniesta, trzeba uważać. Brawo, brawo Kielce. Mieliśmy dwie zmiany, wszedł Gdynia. Dla Gdańska, uwaga, Kielce. Soldado. Iniesta. Silva. Iniesta. Uważać trzeba, uwaga, Iniesta. Silva. Jordi Alba. Pedro, Pedro, uwaga, groźnie! I co? Uważać, brawo, brawo, teraz dla obrońców polskich, Silva. Cały czas przy piłce Hiszpanie, La Furia Roja, uwaga, teraz Iniesta, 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 tutaj próbka umiejętności, uwaga. Jordi Alba, uwaga, Silva, Silva, uwaga, co będzie teraz strzał, czy co? Uwaga. Poznań. Białystok, brawo Białystok. Za walkę, ale to się nie udało. Uwaga, Pedro. Soldado, groźnie, Soldado, nie ma spalonego, Soldado na lewej stronie, uwaga, Soldado. Iniesta. Zatrzymał się Iniesta, co zrobi Iniesta, uwaga, Silva, Silva. Groźnie Silva, brawo Kielce, Warszawa, oni ci Kielce dzisiaj są najlepsi, Kielce. Gdynia. Gdynia ładnie, uwaga. Gracz Zawiszy Bydgoszcz. Uwaga, Hiszpanie, groźnie. Jordi Alba, Jordi Alba. O i teraz Zakopane, ładnie. Koniec meczu. A więc Polska przegrywa po tej jednej, jedynej bramce w drugiej połowie Soldado. Ale serio, graliśmy dobrze i serio mogliśmy ten mecz wygrać, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku nocnego grania zagramy dobrze, a ten następny mecz zagramy z reprezentacją Grecji. Dużo łatwiejszy rywal, ale też nie możemy sobie pozwolić na takie, no, rozluźnienie. Obyśmy tak zagrali tak samo jak w meczu z Hiszpanią, bo zagraliśmy na 100% moim zdaniem, ale serio mogliśmy też popełniać mniej błędów. Ja się żegnam.